Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku z Kingdom Rush. Ja oczywiście jestem dalej chory, bo nagrywam na zapas, a my widzimy się w naszej ulubionej gierce. I zastanawiałem się, czy robić ten poziom, czy przeskoczyć jeszcze na ten lodowy. I chyba przejdziemy do tego lodowego, wiecie? Tak mi się wydaje. Bo czuję, że na przykład jak walczyłem na tym poziomie, to pamiętam, że nie sprawił mi on jakiegoś większego problemu. Albo źle pamiętam, ale... A może na odwrót to było? Nie no, ten poziom był chyba drugi. I tu pamiętam, że coś tam sprawiło mi problem. A tak, bo to był ten boss Taran, który przejeżdżał przez środek. No, on był nieco zaskoczeniem. Więc, skoro tam będzie boss, to proponuję póki co uniknąć bossa i zrobić ten poziom. W sensie, nie wiem, czy tu nie będzie bossa, ale trochę liczę na to, że go tutaj nie będzie, bo to jest taki solowy poziom. No w teorii mógłby gdzieś tam przeskoczyć na boki czy coś, ale liczę, że tak nie będzie. No, na przykład ten poziom nie przeskoczył nigdzie. Więc może być sytuacja, gdzie nie przeskakują. Jak widać, mogą. Ten poziom też mnie ciekawi, ale to później. W pierwszej kolejności trzeba się zmierzyć z tym. I zobaczymy, co nas tutaj czeka. O! Ale fajne nawiązanie. Możemy mu ukruszyć ten lód? Możemy! Oj. No cóż, znalazłem przynajmniej żołądź. Żołędź? Nieważne. Mamy tu jakieś siekierki. Jakieś inne bronie. Ale poza tym chyba nic nie widzę. No dobrze. Co my tu mamy? Wolfy. Ojej, za szybko puściłem. Ach, no dobrze, to zrobimy sobie tutaj póki co taki... Aha. One idą tędy. Żeby iść tutaj? Dziwne. Ale okej. Nie przeszkadza mi to w żadnym wypadku.
Tylko te wolfy mi uciekają. Teraz z nimi nic nie mogę zrobić. Mogę je tylko meteorytami dobić. Bardzo skutecznie, ale jednak trochę niebezpiecznie. No dobrze, niech oni sobie już przyjdą. Dam ich tutaj i niech sobie rzucają wstępnie. No, chociaż trochę. Okej, bo oni też idą tędy w dół, czasami. Mamy tutaj lód i zastanawiam się, czy ten lód ma jakiś wpływ na rozgrywkę. Trochę liczę, że tak, bo wiecie, zawsze jakiś tam dodatkowy content dla was, nie? Oj, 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 Tenshi, chodź tutaj. Chyba zdążyłem. No, udało się. Uff, całe szczęście. Ale na farcie tu przechodzę w ogóle. No, ledwo. Naprawdę ledwo. Ale się udało, więc nie narzekam.
Keep on rushing.
Ty ich, Tenshi, tutaj przytrzymaj, tak wstępnie. Czemu ich tu nie mogę położyć? Dziwne. Naprawdę dziwne. Ojoj, Tenshi mi padł. To mi się nie podoba. Przytrzymam ich tu chwilę, puścimy meteoryty. I musimy jakoś załatwić sprawę z gargulcami. Okej, w sumie nieważne. Przecież ja mam Teslę. To o co ja się martwię w ogóle? No, Tenshi, chodź tutaj, bo póki co tam i tak nic nie będziesz robić. Dam tutaj większy ten. O, super, jak to ładnie poszło. Co mamy dalej? Pathfinder? Nie kojarzę go. W sensie ich było dużo, więc pewnie to któryś z tych, nie wiem, może ci rzucający? Kto wie? Nowi. Czyli dobrze myślałem, że ich nie kojarzę. Troll Pathfinder. Albo Finder? Nieważne. Oho, oni jadą na lodzie.
Mają regenerację, to mi się bardzo nie podoba. Zgaduję. O, tu byłaby idealna Tesla. Dlaczego wcześniej na to nie wpadłem? Oni pójdą tędy. Czyli jak pójdą tędy i śmigną sobie tutaj, to ja im prawie nic nie zrobię. No, będzie ciężko. Spróbuję jednego chociaż zatrzymać. Okej, nieważne. No, szybcy są. Są bardzo szybcy i dużo biją. Oj, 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 oj. To mi się bardzo nie podoba. Ale meteoryty powinny je wystarczająco powstrzymać. No, nie idzie to tragicznie. Jakoś tam daje radę. Ledwo, bo ledwo, ale dajemy radę. Szkoda, że ich tu nie mogę stawiać, nie? To jest rozczarowujące. Ale to pewnie dlatego, że ci Pathfinderzy będą tędy przylatywać sobie na lodzie, tak o i tutaj. Tak zgaduję. Czyli jak widać, ten lód ma jakiś wpływ na rozgrywkę. Czyli możemy się cieszyć w sumie. Bo na to trochę liczyłem. Właśnie, oni jeszcze mają tą regenerację. O tym zapomniałem. Ale ta regeneracja nie jest jakaś mega duża. Chociaż tyle. Oj, oj, oj. Dobra, tu już się przydadzą meteoryty. Zdecydowanie. Tenshi piąty poziom. Całkiem nieźle. Dałbym go tu, ale jak jeden z nich zacznie go rzucać, to on nic nie zrobi. Więc dam ciebie tutaj. Ech, czemu on się nie może poruszać podczas rzucania meteorytami? To jest takie frustrujące. On tu nie może ultować na lodzie. To ciekawe. Oj, oj. Nie podoba mi się, w jakim kierunku to idzie. Szybko Tesla, porażenie. No, no, no. Dobra, przeżyliśmy. Tylko ciągle ledwo. To mnie martwi. Ja cały czas przeżywam, ale ledwo. I w tym największy problem.
Mam dwie Tesle, ulepszone na maksa, jak się tylko da, więc w teorii już powinien być bardzo bezpieczny. I nawet tak się trochę czuję. Jeszcze meszka mi tu lata. Dobra, dołożymy sobie was tutaj. Wy będziecie rzucać te gargulce, które się zaczną respić. O właśnie. Dziękuję bardzo. Gargulce dają całkiem sporo kasy za zabicie, co oznacza, że mógłbym sobie tutaj pokusić się o drugą Teslę. Najlepiej chyba w tym miejscu, myślę. Okej, myślałem, że dadzą mi trochę więcej kasy. Ale widzę, że Tenshi też sobie jakoś tam radzi z tymi gargulcami. Wiecie, meteoryty, te sprawy. Na lodowych poziomach mam taki problem, że często mi się zdarza zgubić myszkę. Bo wiecie, no, biała myszka, białe tło, te sprawy. Oj! Wiem, że to było niepotrzebne, mógłbym go przepuścić, on i tak by mi zjadł chyba tylko 1 HP, jeśli się nie mylę. Ale szczerze, wolałem nie. Dla mnie 1 HP to też dość sporo. A jeśli mógłbym przejść ten poziom z 20, to wolę przejść z 20.
Charged and ready.
A te meteoryty i tak już w połowie mi się odnowiły, więc wiecie. O, was może tłuc Tenshi, bo on sobie nabije na was dużo poziomu, bo macie dużo życia, ale nie bijecie zbyt dużo, więc nie powinniście go zabić jednocześnie. Tutaj też bym dał Teslę, bo ta Tesla mogłaby bić już od razu tych, co idą na początku. A wiadomo, obijanie już z samego początku jest bardzo przyjemne. Oj, tylko wy cały czas tam tym gonkiem walicie i to mi się nie podoba. O, on też ma regenerację. I to taką dużą całkiem. Ach, to mi się nie podoba. Skrócimy sobie cooldown tutaj. I kolejny przeciwnik. Troll Breaker. Ma bardzo duży damage. To mi się nie podoba. Jest wolny i super regeneracja. To też nie brzmi dobrze. Myślałem, że ma 35 HP, a ja po prostu na wilka kliknąłem, jejku.
Size, don't you?
Ale wiecie, pomarzyć można. Więc ile ty masz HP? 2800, o Boże.
No dobra, spróbujmy. Zobaczmy, jak na Tenshi się sprawiasz. Sprawdzasz właściwie. O, no dobra, póki co nie zobaczę, ile bijesz, bo teraz Tenshi ma nieśmiertelność. Ale jestem ciekaw tych obrażeń. Okej, dużo mu bije. Tenshi, uciekasz. Natychmiast. No, ja im prawie nic nie biję. Muszę zrobić taki myk, bo inaczej chyba nie dam rady.
Judge me by my size, don't you?
Strasznie mało im bije. Znaczy, ja im biję dużo, tylko oni mają super mocną regenerację. Oj, oj. No, jedyne co mnie może teraz uratować, to meteoryty.
Back on a rush.
No, dawaj, dawaj. Tenshi. Dobra, pokonasz przynajmniej tego, który jest gorszy. Znaczy gorszy, ma mniej życia, więc no. A może i nie? Czy on ma naprawdę zbyt dużą regenerację, żeby Tenshi mógł go zabić? No, lećcie. Ja muszę go zabić, serio. On ma tak dużą regenerację, że nie mogę go ubić. Wow. Jestem pod wrażeniem. 3 meteoryty musiałem zużyć. A najgorsze jest to, że mam 17 HP, więc chyba już nie przejdę tego na 3 gwiazdki. Tylko nigdy nie pamiętam, czy 3 gwiazdki to było od 18 w górę, czy od 17 w górę. Jeśli od 17, to mam gigantycznego farta. Jeśli od 16, znaczy od 16, jeśli od 18, no to trochę gorzej.
Keep on rushing.
Ten się ma 7 level i jeszcze nie podpala? Serio? W sensie meteorytami. Dziwne. Ojoj, Tenshi, ty strasznie szybko giniesz. W sensie, masz dużo życia, ale wciąż szybko giniesz. Dobra, tutaj dam maga, bo ewidentnie bez tego się nie obędzie. Nie obejdzie. Do tego meteoryty w pakiecie. Jejku, przepraszam, stuknąłem w mikrofon, ale ta meszka mnie ciągle męczy.
Might and magic. I put a spell on you.
Dobra, dwóch magów. No, powinni coś tam zdziałać. W teorii.
Might and magic. I put a spell on you.
I jak ty się sprawujesz na niego? Zobaczmy.
No przyznam, liczyłem, że pójdzie nieco lepiej, bo trochę mało mu bijesz. Ci sobie lepiej radzą, ale jest ich dwójka, więc się nie dziwię. No nie mogę przepuścić kolejnych, no nie ma opcji, to się nie godzi. Tenshi, chodź tu, będziesz stał chociaż, żeby oni się palili w tej lawie. Czy tam ogniu, czy cokolwiek. Oj, oj, dobra. Czas użyć broni zakazanej. Czyli lód. Czy oni się regenerują podczas zamrożenia? Nie regenerują się. O, to super akurat. O, zabij 10 tych trolli podczas ślizgania. A to chyba dzięki magom, tak mi się wydaje. Gdyby nie magowie, to raczej bym tego nie zrobił. No, i dzięki temu, że Ken... Boże. Dzięki temu, że Tenshi ma lawę przy meteorytach, to mogę zabić tych dużych. Te duże trolle. No. Oj, oj. Okej. Udało się. Jakoś.
Like a charm.
Jestem pod wrażeniem, naprawdę. O, ile wy zabieracie? 1, czyli dobrze pamiętam, okej.
Judge me by my size.
Tenshi sobie nabije trochę expa. Ale widzicie, to jest to, o czym mówiłem. 16 fala z 16, a on ma dopiero 8 poziom. Jak to ma działać? Wiadomo, manewry i tak dalej, no ale ile można manewrować? Ach, ci duzi mnie irytują bardzo. Jeszcze ta ich regeneracja. Dołożę sobie tutaj dwóch magów, tak dla pewności.
On you, might and magic.
No nie wyobrażam sobie tutaj walczyć na łuczników na przykład, nie? Oni mają zbyt dużą regenerację, żeby łucznicy coś byli w stanie im zrobić. Ciekawi mnie jeszcze tylko, czy boss tu będzie, nie? Trochę wątpię, bo nie zapowiada się tu na bossa, ale jak wiemy z doświadczenia, naprawdę różnie bywa. Bardzo różnie. Póki co dam meteoryty. Takie wiecie, zapobiegawcze.
No. Został tylko dwóch zostało, no ale tamten zaraz zginie, więc skupmy się na tym może. Kolejny mag oczywiście. Aha, tu jeszcze idzie dwóch. Ach. Dobra, proponuję cios krytyczny. Za którymś razem przecież padną, prawda?
Might and magic. I put a spell on you.
Zobaczmy, jak się ma sprawa. Tenshi, chodź tutaj. O, pięknie, jeszcze ich podpalisz. Znaczy go właściwie, ale wciąż. No, to chyba ostatni przeciwnik na to wychodzi. Pięknie. Dwie gwiazdki, kurczę, szkoda. Naprawdę liczyłem i łudziłem się na to, że będą trzy. Zobaczmy, czy będzie kolejny poziom? Jest kolejny poziom. I ten poziom już zdecydowanie wygląda jak boss. Tu się bronimy z tego, co widzę. Co oznacza, że z każdej z tych dróg będą nam przychodzić jacyś przeciwnicy. No, to dość sporo. Nie ukrywam. Baraki mają jeszcze więcej życia. Chętnie. Czemu nie? No ale dobra. Póki co, w tym odcinku to tyle. Mieliśmy wiewióra z epoki lodowcowej. Na starcie odcinka oczywiście. I mieliśmy dość ciężki poziom, który na szczęście udało się przezwyciężyć. Na dwie gwiazdki, ale jednak. A póki co, pamiętajcie, że jeśli chcecie wspierać mój kanał, to zachęcam do łapkowania, subskrybowania, komentowania, cokolwiek tylko chcecie. Bo czemu nie? Jeśli spodobał wam się odcinek, to śmiało zapraszam. A tak, to życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.